Szanowni Państwo, z ogromną satysfakcją i uznaniem kieruję te słowa do wszystkich uczestników konferencji Terra Ferrifera Mazowsze w epoce żelaza. To spotkanie stanowi ważne forum wymiany wiedzy i doświadczeń na temat jednego z najciekawszych okresów w dziejach Mazowsza. Cieszę się, że tak wiele osób zaangażowało się w pogłębienie badań nad epoką żelaza oraz w refleksję nad dziedzictwem, które wciąż kształtuje naszą tożsamość. Choć nie mogę dziś być z Państwem osobiście, z zainteresowaniem śledzę program konferencji i wierzę, że będzie ona inspirującym doświadczeniem dla wszystkich uczestników. Życzę Państwu owocnych obrad, pasjonujących dyskusji oraz odkryć, które przyczynią się do dalszego rozwoju badań nad historią naszego regionu i naszego miasta. Z wyrazami szacunku, serdecznymi pozdrowieniami podpisano pani Dorota Kossakowska, zastępca prezydenta miasta Pruszkowa. Bardzo dziękuję.
Archeologiczne prace poszukiwawcze, te dziesiątki kilometrów, jakie przemierzył po Mazowszu, i tu należy podkreślić, że sam przemierzył te wszystkie trasy, doprowadziły go w stronę kolejnego sukcesu, jakim było odkrycie Mazowieckiego Centrum Metalurgicznego, potężnego ośrodka produkcji żelaza, sięgającego swą metryką schyłku starożytności. Odkrycie to w tamtym czasie okrzyknięto mianem jednego z największych osiągnięć polskiej powojennej archeologii. I ten sukces przyczynił się do powstania w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku naszego muzeum. Na kierownika w sposób naturalny został powołany Stefan Wojda. Na siedzibę naszej instytucji miasto Pruszków przekazało klasycystyczną oficynę dworską, która stanowi część większego założenia, dziewiętnastowiecznego założenia pałacowo-parkowego, które z kolei stanowi najstarszy element przestrzenny tej części miasta. Metryka majątku Pruszków sięga drugiej połowy siedemnastego wieku. Jeśli spojrzymy w dokumenty archiwalia, to okazuje się, że majątek często zmieniał właścicieli, aż wreszcie ich ostatnimi przedwojennymi właścicielami stali się hrabiostwo Jadwiga i Antoni Potuliccy. Notabene postaci bardzo zasłużone dla rozwoju i powstania miasta Pruszkowa, a tym samym znaczące dla historii tego miejsca. Historyczny charakter budynku, w którym się znajdujemy, w sposób naturalny narzucił obowiązek, ale też pewnego rodzaju potrzebę kolekcjonowania pamiątek, które wiążą się z historią miasta Pruszkowa. Jak mogliśmy zauważyć na poprzednim slajdzie, stan techniczny obiektu W latach siedemdziesiątych pozostawiał wiele dla, do życzenia. Dlatego w osiemdziesiątym roku rozpoczyna się duży, trwający kilkanaście lat remont siedziby głównej, a pracownicy w tym czasie trafiają do budynku tymczasowego, czule do dziś nazywanego magazynem i barakiem. Pomimo remontu siedziby głównej i wynikającego z tego braku pomieszczeń, muzeum prowadziło w tamtym czasie niezwykle ożywioną działalność. Prowadzono badania wykopaliskowe. Stefan Wojda kontynuował inwentaryzację w ramach archeologicznego zdjęcia Polski. Przeprowadzano pierwsze analizy specjalistyczne na e, wielkich osadach hutniczych. Pojawiły się pierwsze publikacje na temat Mazowieckiego Centrum Metalurgicznego. Gromadzono zabytki i, archa- i archiwalia, również te związane z historią miasta. Organizowano wystawy czasowe i objazdowe. osiemdziesiąte to przede wszystkim dwa stanowiska położone w miejscowości Milanówek Falencin i Biskupice. To one przyniosły pierwsze informacje dotyczące struktury wielkich osad hutniczych, organizacji produkcji, ale również charakteru obiektów, jakie pojawiają się na tych osadach hutniczych. To tam po raz pierwszy badacze mogli zobaczyć piece wapiennicze, paleniska kowalskie, studnie, prażaki rudy, ale również te obiekty, które wiązały się z życiem codziennym, czyli obiekty mieszkalne, magazyny zbożowe, czy w Biskupicach natrafiono na pracownie bursztyniarskie. Warto zwrócić uwagę, że od samego początku badaniom starożytnych osad hutniczych towarzyszy nie tylko wysoka jakość polowej dokumentacji rysunkowej, która jest znakiem rozpoznawczym Stefana Wojdy, ale również wypracowany przez niego i usystematyzowany system rejestracji pozostałości pieców hutniczych. Dziś za sprawą archeologii eksperymentalnej wiemy, że kotlinki, ułożone w nich kloce żużla, powierzchnie tych klocy żużla to swoisty zapis przebiegu procesu hutniczego, jaki zachodził w danym piecu.
Ustawionych zabytków archeologicznych, ponieważ jeżeli są one, te sekwencje, ustawione wedle dobrze dobranych kryteriów, a o tym, czy one są dobrze czy źle dobrane, mówi potem praktyka, ciągle jeszcze pozwalają nam na datowania w wielu wypadkach dokładniejsze niż pozornie precyzyjne datowania metodami fizyko-chemicznymi. Tutaj Na podstawie tej sekwencji my budujemy swoje skale zmienności czasowej i swoje skale chronologii względnej. Tutaj dygresja. Warto tu wspomnieć, że ojcem chrzestnym tej metody jest duński historyk Wedel Simonsen, który już w tysiąc osiemset trzynastym roku uporządkował zabytki na kamienne, miedziane czy brązowe i żelazne, co twórczo rozwinął inny Duńczyk, Christian Jürgensen Thomsen, przez czterdzieści lat do tysiąc osiemset sześćdziesiątego piątego roku dyrektor Muzeum Narodowego w Kopenhadze, który w tysiąc osiemset trzydziestym szóstym roku opublikował teorię trzech epok, epoki kamienia, brązu i żelaza, która przez długie lata konstytuowała nam wiedzę, najogólniej rzecz biorąc wiedzę archeologiczną. Gdzie? Gdzie ma miejsce zjawisko, o którym mówimy, czyli Mazowieckie Centrum Metalurgiczne. Mazowieckie Centrum Metalurgiczne jest na tyle duże, że w zasadzie może być dostrzegalne nawet z dużej odległości, aczkolwiek skala zbyt mała nie pozwala na zauważenie szczegółów, które widzimy dopiero na mapach nieco dokładniejszych. Widzimy więc wyraźnie rysujący się obszar, skupisko stanowisk osadniczych produkcyjnych z należącymi, związanymi z nim nekropolami, co ciekawe, jak dotychczas znanymi tylko z obrzeża tego, tego skupiska. Od wschodu obszar ten jest ograniczony chyba w nienaturalny sposób bardzo silnie zurbanizowanym terenem miasta Warszawy i przylegających doń od zachodu miast, od północy Puszczą Kampinoską.
Nie ma jak na razie analogii w znanych przynajmniej materiałach. Całość można tego skarbu, no on liczył prawie dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt zabytków, w tym i ze stopu miedzi oraz uszkodzone kolejne żelazne zabytki. Wydaje się, że, że można ten inwentarz, dawniej datowano go na przełom Hallstattu D i Laten A. Obecnie możliwe, że można go trochę cofnąć w czasie na początek Hallstattu D. I tutaj jakby Tutaj te siekierki będą przejściem do kolejnego slajdu. Skarb z Stawiszyna okolic, to mniej więcej jest dolina a, a Dolnej Pilicy. Bardzo ciekawy, ciekawy skarb odkryty w naczyniu dekorowanym bogatym reliefem. No i tutaj wspomniane dwie siekierki i nagolenniki stanomiskie, które są dość charakterystyczne dla Mazowsza Południowego oraz Podlasia. Tutaj od nagolników przechodzimy też wiejków, czyli jesteśmy nad Pilicą, jeszcze raz Stawiszyn z rozrysowanym ornamentem oraz Osuchów też w strefie Nadpilcza.